Poranna joga na dzień dobry. dziesięć minut. Zaczynamy. Stań na macie i ręce do góry. Odkładamy je w okolicy. I jeszcze raz do góry. Rozciągamy się i odkładamy w okolicach serca dłoni. I jeszcze raz do góry. I opadamy rękoma w dół na matę. Zwisamy sobie lekko, luźno. Rozluźniamy lędźwie. Jest bardzo fajna pozycja. I pomału rolujemy się do góry. I znowu dłonie do góry wysoko. Rozciągamy się, brzuch wciągamy i patrzymy do nieba. Albo na sufit, jeśli jesteś w domu. I opadamy znowu na dół. Teraz ręce zakładamy prawa na lewą. Każdą pozycję robimy przez pięć oddechów spokojnych, głębokich, relaksujących. Po pięciu oddechach zmieniamy ręce. Oddychamy spokojnie przez nos. Wdech i wydech. I na wdechu idziemy do góry. Ręce do góry. Opadamy znowu na matę. Lewą nogę zginamy, a prawą rękę unosimy do góry i patrzymy za dłonią. Pozostajemy w pozycji przez pięć oddechów. Po czym zmieniamy stronę. Na wydechu opuszczamy rękę i na wdechu unosimy lewą rękę do góry, a uginamy prawą nogę. Pozostajemy w pozycji przez pięć oddechów przez nos. I na wydechu odkładamy dłoń, po czym rolujemy się do góry. Spróbujemy teraz stanąć w pozycji drzewa. To jest prosta pozycja drzewa. Jeżeli potrafisz, podciągnij lewą nogę wyżej. I przez pięć oddechów pozostajemy w pozycji drzewa. Brzuch wciągnięty.
Na wydechu opuszczamy dłonie i opuszczamy nogę. Zmieniamy strony. Teraz prawa noga zgięta, ręce do góry, brzuch wciągnięty. Tą pozycję dobrze jest wykonywać na płaskim podłożu. I na wydechu ręce opuszczamy, opuszczamy nogę. Na wdechu unosimy ręce do góry. Przechodzimy do pozycji wojownika. Uginamy lewą nogę. Kolano jest nad piętą, natomiast prawa noga jest rozciągnięta do tyłu. Ręce uniesione w linii prostej. Na wydechu schylamy się w lewą stronę. Opieramy lewą rękę na lewym kolanie, natomiast prawa ręka wędruje do góry i patrzymy za lewą ręką. Pozostajemy w pozycji przez pięć oddechów. Następnie na wdechu unosimy się do góry, czyli zginamy teraz nogę prawą. Przypominam, że kolano jest nad piętą, natomiast lewa noga jest rozciągnięta, ręce równolegle do podłoża w linii prostej. Na wydechu schylamy się i opieramy prawą rękę na prawej nodze, <laughs> natomiast lewa ręka idzie do góry i patrzymy za lewą ręką. Na wdechu podnosimy się, przechodzimy teraz do innej pozycji. Na wdechu unosimy ręce do góry, na wydechu opadamy na dół. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Na Wdechu. Teraz przenosimy dłonie do przodu i palcami idziemy jak najdalej do przodu, żeby rozciągnąć plecy, żeby rozciągnąć nasze ręce i pozostajemy tak w pozycji przez pięć oddechów. Następnie przechodzimy do następnej pozycji. Dłonie splatamy z tyłu i unosimy ręce do góry, rozciągając przy tym mocno plecy. Świetna jest ta pozycja. I na wydechu opuszczamy dłonie wzdłuż ciała i pozostajemy w takiej relaksacyjnej pozycji przez pięć oddechów. Następnie przechodzimy do pozycji kolejnej. Siadamy w siadzie skrzyżnym. Na wydechu przekręcamy się w prawą stronę, odkładając lewą rękę na prawym kolanie, natomiast prawa ręka z tyłu za nami i patrzymy za naszą prawą ręką. Staramy się mieć oczywiście kręgosłup prosty w tej pozycji. Na wdechu powracamy do pozycji wyjściowej i na wydechu robimy to samo w drugą stronę, czyli odkładamy prawą rękę na lewym kolanie, natomiast lewa ręka z tyłu za nami i patrzymy za naszą lewą ręką. Kręgosłup oczywiście prosty. I na wdechu powracamy do pozycji. Na wdechu unosimy ręce, splatamy je w taki koszyczek, który przekręcamy jakby w drugą stronę. Na wydechu opadamy w stronę mat. Podnosimy się na wdechu. Wdech, wydech, wdech i wydech. Następnie siadamy. Prawa noga prosto, natomiast lewa noga zgięta. Na wydechu przekręcamy się w lewą stronę, prawą ręką trzymamy nasze kolano, natomiast lewa ręka idzie do tyłu. Patrzymy za naszą lewą ręką, utrzymujemy kręgosłup prosty. Na wdechu wracamy do naszej pozycji, zmieniamy nogi. Teraz lewa noga jest prosta, prawa jest zgięta, lewa ręka będzie trzymała kolano, natomiast prawa ręka pójdzie do tyłu i będziemy patrzeć za naszą prawą ręką, na wydechu oczywiście. Bardzo lubię tą pozycję, fajnie rozciąga tutaj biodra, super. Teraz przejdziemy do pozycji żaby.
Na wydechu odkładamy ręce na matę, kładziemy głowę na dłoniach i pozostajemy w tej relaksacyjnej niesamowicie pozycji przez kilka oddechów. Ale jest miło i fajnie. Świetnie. I na koniec, bo to już będzie nasza ostatnia pozycja, pozycja trupa, czyli relaksacja. Kładziemy się na matę, ręce rozkładamy wzdłuż ciała spodem dłoni do nieba i leżymy. Oddychamy spokojnie, pozwalamy, żeby energia z dzisiejszych ćwiczeń rozeszła się po naszym ciele, relaksujemy się. Ja w tym momencie tak naprawdę słyszę właśnie ptaki, wiatr, słońce ogrzewa moje ciało, no po prostu bajecznie. I oddycham głęboko. Super. Ty w tej pozycji pozostań przez kilka minut, a ja ruszam już powoli palcami u nóg, u dłoni i podnoszę się. Super było. Zapraszam Cię na kolejny filmik z serii ćwiczenia jogowe dziesięć minut z rana. A poza tym to zapraszam Cię również na warsztaty rozciągająco-relaksujące w Ostromecku, które organizuję w, w czasie wakacji za free. Do zobaczenia. Pa, pa!